Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broń rozbroi. Moja planeta zna dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, S O S, S O S. Tak, to prawda, ziemia była cierpliwa, ale teraz musi, teraz musi być żywa. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy.
S O S, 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 O S, S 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 O S. Panie i panowie, eksperci, proszę o pomoc. Zaprosiliśmy dzisiaj głównych bohaterów oglądanego filmu.
Jarku, mógłbyś mnie przez chwilę posłuchać? Widziałam, że czytałeś gazetę. Co później z nią zrobiłeś?
Jak to co? Wyrzuciłem.
Czy słyszałeś, że wszystkie zużyte gazety, zeszyty oraz inne papiery można poddać przeróbce, zwanej recyklingiem, i wytworzyć nowe gazety i zeszyty?
Ale co ja mogę zrobić?
Powinieneś rzucać stare, zużyte papiery do specjalnego kosza z napisem makulatura, a potem odpowiednie służby porządkowe przekażą go do właściwego zakładu. Możesz też sprzedać w właściwym punkcie skupu. Dostaniesz za to pieniądze, za które możesz kupić książki albo zeszyty lub gazety.
Słyszeliście? Chyba tak zrobię.
Asiu, chciałbym z tobą porozmawiać. Zauważyłem, że lubisz pić oranżadę. Co zrobiłaś z butelką?
Gdzieś ją wyrzuciłam.
A nie pomyślałaś, że się stłukła i ktoś może się skaleczyć?
Nie, nie pomyślałam.
Poza tym odpady szklane także nadają się do recyklingu. Stare butelki, słoiki można wykorzystywać wielokrotnie.
No to co ja muszę zrobić?
Przede wszystkim musisz segregować, to znaczy oddzielać butelkę od innych odpadów i wrzucać do pojemników z napisem szkło. Możesz też je zawieźć do punktu skupu. Nawet stłuczone szkło można zawieźć do punktu skupu. Nie będzie wtedy nikomu przeszkadzało, nikt się nie skaleczy i będzie czysto.
Tak właśnie zrobię.
Marku, Mareczku, wyrzuciłeś puszkę aluminiową po napoju. Marnujesz cenny metal i pieniądze, które mogłeś zarobić. Aluminium można odzyskać podczas recyklingu i przeznaczyć do produkcji nowych puszek.
To chyba niemożliwe. W jaki sposób?
Bardzo prosty. Należy puszki zebrać i wrzucić do pojemnika z napisem metal. Albo dobrze by było je zgnieść, aby zajmowały mało miejsca. Specjalne zakłady już się nimi zajmują.